Na poziomie pierwszej ligi Karol Czubak był prawdziwym kotem. W barwach Arki Gdynia polski napastnik w stu trzydziestu meczach strzelił aż sześćdziesiąt sześć goli, a do tego został królem strzelców w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. Nic więc dziwnego, że po Czubaka zgłaszały się kluby z ekstraklasy. I to nawet te czołówki, jak chociażby Lech Poznań. Był w naszym kręgu zainteresowań. Przez dwa okienka transferowe próbowaliśmy go pozyskać do rywalizacji na pozycji środkowego napastnika, bo uważamy, że nadal jest młodym zawodnikiem, który ma perspektywę dalszego rozwoju, jest Polakiem i mógłby wzmocnić rywalizację na tej pozycji. Natomiast mieliśmy w tej kwestii opory ze strony zawodnika. Prędzej byśmy z klubem doszli do porozumienia niż z samym zawodnikiem, opowiadał dyrektor sportowy Kolejorza Tomasz Rząsa w rozmowie z T V P Sport. Czubak postawił na transfer zagraniczny. Wybrał Belgię i K V Kortrijk. No i przepadł. I to tak brutalnie przepadł. Siedem występów, jedna asysta w lutym i to wszystko. Co gorsza, on tam zalicza tylko epizody. Na boisku spędził zaledwie niecałe siedemdziesiąt minut. Może jednak nie trzeba było tak wybrzydzać przy doborze nowego klubu i po prostu lepiej wybrać miejsce na dalszy rozwój. Czubaka nie interesowała ekstraklasa, nie interesowała też Serie B, bo podobno stamtąd oferty też były. Nie zawracałem sobie nią głowy. To też jest, nie oszukujmy się, Serie B. Mógłbym się tam zakopać, co mnie nie interesowało, powiedział napastnik w rozmowie z Meczykami. Jak widać, w Belgii też można się zakopać i to bardzo mocno. Zresztą przekonał się trochę też o tym Michał Skóraś. Oczywiście on bez porównania więcej grał i to w zdecydowanie lepszym klubie niż Czubak, ale nadal kariera polskiego skrzydłowego nie rozwinęła się tak, jak wielu zakładało. Drugi sezon byłego Lechity w Belgii jest po prostu słaby. W lidze do tej pory dwadzieścia cztery występy, bez nawet jednej bramki, bez nawet jednej asysty, no słabiutko. Zresztą belgijskie media już trąbią o tym, że Polak będzie latem do odstrzału. Wydano na niego sporo, a on dał naprawdę niewiele. Skóraś przyszedł do Bruges za ponad sześć milionów euro, ale polski skrzydłowy został brutalnie obnażony. Jego kontrakt jest ważny jeszcze dwa lata, ale latem może odejść. Jego wartość rynkowa spadła do trzech milionów euro. Takie słowa pojawiły się w artykule dotyczącym statusu Polaka w Het Nieuwsblad. Brzmi to bardzo przykro, prawda? Trzeba zebrać zabawki i w letnim okienku wyskoczyć gdzieś się odbudować. Pewnie jakaś Turcja albo M L S. Nie zmieniła się też sytuacja innego talentu z Lecha, Kamila Jóźwiaka. On w tym sezonie na poziomie drugiej ligi hiszpańskiej wystąpił w piętnastu meczach i zaliczył tylko jedną asystę. Na boisku zaledwie sześćset pięć minut. Coraz mocniej to zaczyna śmierdzieć jego powrotem do Polski. Zresztą już tej zimy było blisko. Miałem okazję z nim rozmawiać. Granada nie wyraziła zgody na transfer. Potrzebują go w walce o awans do Primera División, więc Kamil prawdopodobnie zostanie w Hiszpanii, na pewno nie trafi do Jagiellonii, czego bardzo żałujemy. To był profil, którego bardzo To byłby dobry ruch dla obu stron. Mają takie prawo, jest pod kontraktem i trzeba ten kontrakt respektować, powiedział dyrektor sportowy Jagiellonii Łukasz Masłowski w rozmowie z T V P Sport, ale podobno co się nie odwlecze, szczególnie że kontrakt z Hiszpanami już tylko do końca czerwca. Inny polski skrzydłowy, który ma problemy z grą na zapleczu dużej ligi, to Olaf Kobacki, który latem wylądował w Championship i od tamtej pory zaliczył tylko jedenaście występów, bez gola, bez asysty, a dopiero co szalał w barwach Arki Gdynia. Jasne, nie pomogła mu też kontuzja mięśniowa, ale jak już dostaje szansę gry, wchodzi na boisko, to po prostu nie przekonuje. Czubak w Belgii, Kobacki w Anglii, dwie gwiazdy z Gdyni zaryzykowały i niestety wygląda na to, że się odbiły od tego bardziej wymagającego grania. Dopiero co wspominałem, że Czubak nie chciał się zakopać w Serie B, a taki Szymon Włodarczyk właśnie się w niej zakopał. I to chyba na dobre. Sturm Graz wypożyczył polskiego napastnika do Salernitany, żeby tam zaczął grać i strzelać. A tu straszna bieda. Do tej pory trzynaście występów w Serie B, zaledwie jedno trafienie i dwie asysty. Na boisku spędzone tylko sześćset dwadzieścia dwie minuty. Co gorsza, ostatni raz wystąpił w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W tym roku Włodarczyk nawet nie dostał minuty w Serie B. Wygląda to po prostu fatalnie. W połowie stycznia pojawiły się informacje, że to kompletnie nieudane wypożyczenie miałoby zostać przerwane. Tak twierdził Nicolo Schira. Nic jednak z tego nie wyszło. W marcu Włodarczyk pojawił się na zgrupowaniu reprezentacji Polski U dwadzieścia jeden i nawet zdobył bramkę w wygranym trzy dwa meczu z Ukrainą, czyli nie zapomniał, jak się strzela. Ale tu trzeba grać, a on nie gra, trzeba się rozwijać, no a on się nie rozwija. Nie zdziwię się, jak latem Szymon będzie szukać klubu w naszej ekstraklasie. Do odbudowy oczywiście. Jeszcze w Serie B nie gra, ale jego obecny klub już tam zmierza. Mam na myśli Kacpra Urbańskiego w Monzy. Kariera dwudziestolatka tak fajnie się rozwijała. Biliśmy mu brawo, jak oglądaliśmy go w reprezentacji Polski. No i nagle wszystko stanęło. Ostatnio w najgorszej drużynie Serie A polski pomocnik po prostu nie gra. Wystąpił drugiego marca w meczu z Torino i od tamtej pory cisza. Ja również nic nie słyszałem o żadnej kontuzji Kacpra, a skoro Urbański nie ma żadnych problemów fizycznych, to najwyraźniej nie cieszy się po prostu uznaniem trenera. To dla mnie dziwne, bo pamiętam, jak świetnie potrafił wyglądać w Bolonii, zwłaszcza od strony jakości technicznej. Polak trafił w trudnym momencie do Monzy, która rozgrywa dramatyczny sezon i już prawie spadła do Serie B. Obawiam się, że w najbliższych meczach Alessandro Nesta będzie dawał szansę zawodnikom Monzy, zwłaszcza młodszym, a nie Urbańskiemu, który i tak po sezonie wróci do Bolonii. W końcówce sezonu sytuacja Polaka może się już nie poprawić. Tak podsumował losy Urbańskiego dziennikarz Monza News Stefano Peduzzi w rozmowie z kanałem sportowym.
No to wygląda bardzo źle. Kolejny polski talent znalazł się na poważnym zakręcie w swojej karierze. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że Urbański nie jest jedyny. Taki Dariusz Stalmach w lutym zamienił młodzieżową drużynę Milanu na drugoligowy niemiecki Magdeburg. Nie ukrywam, że pukałem się wtedy w czoło, ponieważ od początku ten ruch wydawał mi się dziwny. Po ponad dwóch miesiącach okazało się, że chyba się aż tak bardzo nie pomyliłem, ponieważ polski pomocnik nadal nie zdołał zadebiutować w tej drugoligowej drużynie. Za to ogrywa się w jej piątoligowych rezerwach. Tam wystąpił w trzech meczach, w których zdobył jedną bramkę. I teraz tak, powiecie mi, że ten transfer miał sens? Zamiana trzeciej ligi włoskiej na piątą niemiecką? Przecież to brzmi jak jakiś nieśmieszny żart. Ja wiem, że Stalmachowi miało być łatwiej przebić się do pierwszej drużyny Magdeburga niż wielkiego Milanu, ale na ten moment to nie zanosi się na to, żeby do tego debiutu miało w ogóle w najbliższym czasie dojść. Ech, te nasze talenty. A Mateusz Musiałowski na Cyprze siedem występów, jeden gol i tylko dwieście jedenaście minut spędzonych na boisku. Kolejny, który mógł grać w Jagiellonii Białystok. Rozmawialiśmy na temat Mateusza Musiałowskiego z Czarkiem Kucharskim, bo to on miał upoważnienie do rozmów w jego imieniu, tylko to było zimą. W tym oknie transferowym tego tematu nie podejmowaliśmy, bo po prostu znaliśmy nastawienie samego Mateusza. W pewnym momencie miałem odczucie, że to nam bardziej zależy na tym projekcie niż samemu piłkarzowi. Też jesteśmy dzisiaj trochę w innym miejscu. Myślę, że taki Mateusz bardziej powinien doceniać to, że mistrz Polski ma pomysł na niego. Opowiadał dyrektor sportowy Jagi Łukasz Masłowski w rozmowie z Meczykami. A Cezary Kucharski później na Iksie dodał: zawodnik i jego rodzina nie chcieli powrotu do Polski, mając wyższe wymagania i oczekiwania. No i dlatego skończyło się zakopaniem w cypryjskim piasku, ale przynajmniej słoneczko. Uwaga, drogi widzu, teraz będą tak ze dwie, trzy minutki narzekań Lipińskiego, dlatego przygotuj się. Jesteś gotowy? No to jedziemy z narzekaniem. To wszystko jest takie strasznie smutne, bo śledzi człowiek te kariery tych młodych polskich piłkarzy, polskich talentów. Czyta się gdzieś tam w serwisach internetowych, dziennikarze nadają im pseudonimy. Polski Leo Messi, polski Sandro Tonali. W końcu doczekamy się jakiegoś wielkiego polskiego talentu na miarę tych największych w piłkarskim świecie. No trzyma człowiek za to kciuki. Widzi, że ten jest w Liverpoolu, ten jest w Milanie. Wierzy człowiek, że może uda im się jakimś cudem przebić do tej kadry pierwszej drużyny, że może coś tam namieszają, dostają kilka minut, że będziemy mogli się pochwalić znowu polskim piłkarzem w dużym klubie, że mamy, o proszę, zobaczcie, Musiałowski w Liverpoolu, czy właśnie Stalmach w Milanie, będziemy mogli powiedzieć, śledzić ich losy, będziemy mogli się chwalić tym. A później się okazuje, że te wszystkie, znaczy nie wszystkie, ale większość tych polskich młodych talentów to gdzieś nam tam po drodze przepada. Gdzieś podejmują jakieś złe wybory. Nie wiem, czy to agenci, menedżerowie, czy właśnie niektórzy kierują się tym, co powie tata, powie mama, a nie do końca to są dobre wybory. I później gdzieś te polskie talenty przepadają. I ja się zastanawiam właśnie tak na przykładzie Musiałowskiego, na przykładzie Stalmacha, czy nie lepiej byłoby wrócić tutaj, na polską ziemię, na tą ekstraklasową ziemię, żeby po prostu zacząć grać w piłkę, przebić się do takiej pierwszej drużyny, załóżmy Jagiellonii, która była wspominana. Właśnie Łukasz Masłowski, dyrektor sportowy Jagi, starał się tutaj ściągnąć tego Musiałowskiego, dać mu szansę, żeby chłopak poczuł trochę tej większej gry, gry nie młodzieżowej, tylko gry o jakąś stawkę, żeby a nuż wypromował się w tej Jagiellonii i wtedy wyjechał gdzieś za granicę próbować ją podbijać. A na takim Cyprze, no to od początku, ja pamiętam, jak Musiałowski podpisywał kontrakt, to ja się pukałem w czoło, wielu się pewnie pukało wtedy w czoło, dlaczego on z Liverpoolu, nawet z tych rezerw Liverpoolu, idzie na Cypr. Dlaczego taki w ogóle dziwny kierunek? To samo z tym Stalmachem i z drugoligowym Magdeburgiem, który walczy co prawda o awans do Bundesligi, ale nadal, no gdzie Stalmach, a gdzie pierwsza drużyna Magdeburga? Obecnie on się gdzieś tam ogrywa w piątoligowych rezerwach, bo gdyby te rezerwy jeszcze grały gdzieś tam na poziomie trzeciej ligi niemieckiej, ale to jest piąta liga niemiecka, ten chłopak tam gra, a ta jego kariera to stoi o tak, w martwym punkcie po prostu i nie drgnie, ani trochę nie pójdzie do przodu. Kariera Musiałowskiego to samo. Oni powinni łapać te minuty na boisku. Dlatego słuchajcie, spodziewam się, że w tym letnim okienku transferowym znowu będziemy mieli powroty właśnie tutaj na polską ziemię. Nie zdziwię się, jeżeli któryś z tych piłkarzy, o których wspominałem w tym filmie, wróci właśnie do Polski i będzie się odbudowywać w Ekstraklasie. Oczywiście wydaje mi się, że ktoś taki jak Skóraś czy Urbański, oni jeszcze będą dalej tą swoją karierę próbowali rozwijać poza granicami naszego kraju. No wydaje mi się, że Urbański ma na tyle to nazwisko zrobione występami w Bolonii, że zawsze gdzieś tam przycupnie w Serie A. Natomiast Skóraś, tak jak wspomniałem, będzie gdzieś się łapał pewnie w takich ligach, które chętnie biorą Polaków i tam oni mogą się odbudować. Mam na myśli jakaś Turcja, jakieś M L S. Tak jak miałbym obstawiać, to tak bym widział w którejś z tych lig Skórasia. Więc oni będą jeszcze próbowali poza granicami. No ale taki Czubak, czy właśnie taki Musiałowski, czy właśnie taki Stalmach. Ja się nie zdziwię, jak któryś z nich tego lata będzie próbował wrócić, bądź wróci właśnie do polskiej piłki, do Ekstraklasy. Dziękuję już, mam nadzieję, że to były tak dwie, trzy minutki, że się zmieściłem i więcej Wam tego czasu nie zajmowałem. To był trochę taki przykry film, no ale słuchajcie, no tak to już jest z tą polską piłką, z tymi polskimi piłkarzami. Gdyby każdy transfer polskiego piłkarza za granicę wypalał, to byłoby po prostu pięknie. Ja w każdym razie życzę Wam pięknego weekendu, pięknego tygodnia i całej reszty roku. Widzimy się wkrótce, pamiętajcie, na kanale Zza Połowy. Do zobaczyska.